Wchodzimy w przeglądarkę, wklejamy link podany w opisie. Na podanej stronie zjeżdżamy w dół. Wprowadzamy swój adres e-mail, na który zostanie później wysłany kod do Minecrafta. Akceptujemy regulamin i dajemy zapisz. Jak widzimy, pojawił nam się link do zapraszania znajomych. Go kopiujemy i podajemy znajomym, którzy na ten link będą wchodzić, co będzie dawać wam osoby. Po zebraniu 35 osób na swój podany wcześniej e-mail zostanie wysłany kod gift code do Minecrafta, który musimy podać na oryginalnej stronie Minecrafta, minecraft.net. Dziękuję za oglądanie. Wszystko jest jak najbardziej legalne i bezpieczne. Gratuluję tym, którzy zdobędą ten kod. Cześć.